Witam serdecznie, surowcowe info, dwudziestego drugiego września. Zaczynamy od platynowców, ponieważ dyrektor generalny Valterra Platinum, czyli spółki wyłączonej z Anglo American, stwierdził, że globalna produkcja platynowców może spaść nawet o dwadzieścia procent do końca tej dekady, pogłębiając już istniejący deficyt podażowy, o którym w programach mówię dość często. Craig Miller, czyli właśnie wspomniany C E O Valterra Platinum, podał, że mimo wzrostu popytu, to ceny nie odzwierciedlają tego w pełnym stopniu. Jednocześnie mamy ceny wielu platynowców poniżej kosztów niezbędnych do wsparcia nowego wydobycia. Jak powiedział, dostawy pierwotne są ograniczone, dostawy wtórne po prostu nie trafiają na rynek, ponieważ koszty recyklingu są nadal zbyt wysokie. Musiałby nastąpić wzrost cen koszyka P G M o kolejne pięćdziesiąt procent w stosunku do obecnego poziomu i utrzymanie jej na tym poziomie, aby zachęcić do uruchamiania nowych projektów produkcyjnych, które przyniosłyby około dziesięcioprocentową stopę zwrotu. Jednocześnie, e, wiadomo, że tutaj wydłużanie ist-, żywotności istniejących kopalni też jest ograniczone. W dodatku R P A czy Rosja to są też dwa problematyczne rynki, które są głównymi dostawcami platynowców, choć oczywiście oba rynki mają problemy w innym zakresie. Tak? Rosja w kwestiach sankcji, które prawdopodobnie będą pogłębiane, w końcu Unia Europejska też pracuje nad dziewiętnastym już pakietem sankcji, a i Donald Trump, e, nawołuje do, e, większej presji, zwłaszcza na surowce energetyczne, ale myślę, że platynowce też mogą tutaj w jakiś stopniu oberwać. Z kolei R P A to wspominany wielokrotnie problem z logistyką, z elektrycznością i z kosztami. Tak więc wiele tych elementów, e, no, m, będzie tutaj musiało znaleźć swoje odzwierciedlenie w cenach. Tym bardziej, że transformacja energetyczna według, e, dyrektora generalnego nie przebiega zgodnie z oczekiwaniami, więc możemy spodziewać się, że pojazdy z silnikiem spalinowym, benzynowym lub hybrydowe będą dostępne znacznie dłużej. Pojazdy hybrydowe mają więcej ładunku P G M niż pojazdy z silnikiem stricte czysto spalinowym. Tak więc tutaj wskazuje również na rosnące zapotrzebowanie ze względu na ten okres przejściowy, jakim są silniki hybrydowe. Tak więc zapowiada się naprawdę ciekawa sytuacja. Za chwilę spojrzymy sobie na wykresy. A ja dziękuję oczywiście wspierającym kanał za możliwość realizacji dzisiejszego materiału. Zachęcam do dołączenia do grona wspierających ten kanał, tym bardziej, że planuję więcej materiałów tylko dla wspierających. No i oczywiście, e, zachęcam też gorąco do subskrypcji ogólnie, komentowania, lajkowania czy udostępniania tych materiałów dalej. I teraz przejdźmy do wykresów.
I zaczynając od platynowców, możemy sobie zauważyć, jak tutaj nam te ceny oczywiście szykują się do utrzymania się w tej konsolidacji, w której jesteśmy już od jakiegoś czasu. I tutaj widać, że mamy pozytywny sygnał, bo jednak wyszliśmy, odbiliśmy się tutaj w, na początku sierpnia, weszliśmy w konsolidację wokół zniesienia Fibonacciego od, dla tego ostatniego ruchu na poziomie około tysiąca trzystu czterdziestu i od końcówki sierpnia, dwudziestego dziewiątego sierpnia mamy tutaj na poziomie tysiąc trzysta czterdzieści takie bardzo solidne wsparcie z oporem w okolicach tysiąca czterystu czterdziestu dolarów, czyli zaledwie dwadzieścia dolarów wyżej. Tak więc sytuacja na platynie wygląda całkiem, całkiem pozytywnie. Ja bym tutaj nie szykował się jakoś może dużo, bo jednak nie sądzę, żeby te kwestie deficytu wpływały aż tak szybko i gwałtownie na wycenę tych surowców. Tak więc ja tutaj bym się raczej spodziewał, że to będzie powolny ruch niż coś e, znaczącego. Tak więc tutaj zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tym aspekcie. My oczywiście tutaj będziemy trzymać rękę na pulsie, też będziemy jak najbardziej tutaj informować o cenach na tych metalach. W kwestii palladu e, sytuacja wygląda nieco gorzej, choć tutaj jeżeli by miały dojść jakieś sankcje, to właśnie na Rosję nowe, to właśnie pallad będzie tym surowcem, który powinien zyskać najwięcej. Choć jesteśmy po tych ruchach, e, powiem szczerze, że tutaj to lipcowe wyjście w stronę tysiąca trzystu czterdziestu dolarów, powyżej tysiąca trzystu dolarów było mocno szokujące, ale było to widać jednostrzałowe. Potem widać, że szczyt mieliśmy na tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt trzy, tak więc tysiąc trzysta dolarów wydaje się być tutaj bardzo trudnym poziomem do przebicia i myślę, że dopóki nie dojdzie właśnie do jakiegoś game changera, w tym wypadku najszybciej może dojść do jakichś sankcji na Rosję, to raczej bym tutaj się nie spodziewał jakichś większych ruchów prowzrostowych. Tak więc mamy w tej chwili tysiąc dwieście trzydzieści jako ten pierwszy poziom, tutaj wyznaczony dwunastego września. Kolejny to jest tysiąc trzysta i potem dopiero ten ostatni szczyt tysiąc trzysta czterdziestu dolarów, tak? Bo jeżeli sobie popatrzymy na ostatnie dziesięć lat, to oczywiście jesteśmy bardzo nisko, ale widzimy, że w czerwcu dwudziestego trzeciego roku byliśmy wyżej, aczkolwiek no to był trend spadkowy zapoczątkowany tak naprawdę w dwudziestym pierwszym roku. Tu mieliśmy odbicie pod kątem właśnie konfliktu Rosja-Ukraina i potem ten trend spadkowy był kontynuowany. Tak więc trend spadkowy trwa od poziomu prawie trzech tysięcy dolarów od maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tak więc tak to wygląda z mojej perspektywy na tym rynku i myślę, że jest to no, dość słuszna perspektywa i myślę, że się możecie z nią zgodzić. Jeżeli nie, dajcie znać w komentarzu, jak wy sądzicie, natomiast też tutaj raczej nie pallad, a platyna powinna być zyskująca.
Na rynku złota ciekawie, na moment realizacji programu mamy już nowe A T H na złocie wynoszące w dniu dzisiejszym co najmniej trzysta, trzy tysiące siedemset dwadzieścia osiem dolarów. Perspektywy polityki monetarnej Fed pozostają głównym motorem napędowym wzrostu zainteresowania kruszcem, mimo że metale szlachetne cieszą się ogromnym wsparciem ze strony zakupów banków centralnych i popytu na bezpieczne aktywa. Wszelkie spadki poniżej trzy tysiące sześćset z pewnością będą krótkotrwałe, tak stwierdził Han Tan, główny analityk rynków Nemo Money. Tak więc tutaj jest naprawdę nieźle. E, złoto pozostaje tu dość silne, jedynie po pauzuje po posiedzeniu Fed. Trend wzrostowy utrzymuje się, a nowe maksyma są nieuniknione i realistycznie możemy osiągnąć poziom czterech tysięcy dolarów przed końcem roku. Tak stwierdził z kolei Bob Haberkorn z, e, strateg rynku kontraktów terminowych R J O. Z kolei prezes Fed z Bank of Minneapolis stwierdził, że ryzyko związane z rynkiem pracy uzasadnia obniżkę stóp procentowych w tym tygodniu, w ubiegłym tygodniu i prawdopodobne obniżki na dwóch kolejnych posiedzeniach banków centralnych, czyli obniżka również w grudniu, co byłoby dość, e, bym powiedział, interesujące z punktów widzenia rynkowego. Co interesujące, rynek już w osiemdziesięciu procentach wycenia obniżkę stóp procentowych i, e, w ponad osiemdziesięciu procentach na prawie dziewięćdziesięciu procent na październikowym posiedzeniu oraz po osiemdziesiąt procent na grudniowym posiedzeniu, które odbędzie się dziesiątego grudnia. Tak więc złoto może mieć naprawdę całkiem fajny rok i myślę, że grudniowe posiedzenie stanie się tym kluczowym. Myślę, że październik niewiele nam tutaj zmieni, chyba że wyskoczyły jakieś naprawdę fantastyczne dane z amerykańskiej gospodarki. Ale jeżeli nie, jeżeli te dane będą przeciętne lub też poniżej oczekiwań, no to możemy spodziewać się, że w październiku nie usłyszymy niczego ciekawego od Rezerwy Federalnej. Z kolei w grudniowa konferencja może dać naprawdę solidny prezent dla złota w obu kierunkach, ponieważ od konferencji w grudniu będzie prawdopodobnie zależało, czy przed świętami jeszcze będziemy mieli jakąś realizację zysków na rynku złota, dużą w kontekście właśnie tego, że ograniczą perspektywę obniżek stóp procentowych w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, czy też będziemy mieli tutaj paliwo do wzrostów i święta Bożego Narodzenia spędzimy opowiadając przy stole wigilijnym, jak to złoto sięgnęło czterech tysięcy dolarów za uncję. Tak więc wygląda tutaj pod tym względem naprawdę ciekawie. Oczywiście gorąco zachęcam, żeby zajrzeć na stronę Surowcowe Info. Tam zawsze jest więcej informacji niż jestem w stanie przekazać w trakcie programu. Tak więc naprawdę gorąco, gorąco zachęcam, żeby tam zajrzeć. I będziemy tutaj oczywiście wątki śledzić najróżniejsze, ale jednak myślę, że warto spojrzeć na to, co się dzieje na rynkach w szerszej perspektywie.
I zanim przejdziemy dalej, wrócimy jeszcze do rynku kawy, który zaliczył solidną, solidną przecenę. Tutaj jest to wynikiem likwidacji długich pozycji w funduszach, tak więc tutaj ten spadek był zapoczątkowany i był później kontynuowany, uruchomiły, uruchomiły się stop-lossy. To nie jest to, że rynek szedł po wasze stop-lossy, bo to jednak jest mało prawdopodobne. Natomiast amerykańscy ustawodawcy planują wprowadzenie dwupartyjnego projektu ustawy, który zwolniłby produkty kawowe z wszelkich ceł nałożonych po dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli tutaj pod słach Donalda Trumpa. Byłoby to oczywiście bardzo sensowne dla rynku amerykańskiego, bardzo by pomogło rynkowi amerykańskiemu i myślę, że mogłoby zepchnąć te ceny jeszcze dalej. Zapasy kawy spadły dość niewiele, bo piętnaście tysięcy worków po raz dziesiąty, dziesiąty tydzień z rzędu. W poprzednim sezonie spadek był nieco większy, więc mamy nadal dwadzieścia dwa procent niższe zapasy kawy niż mieliśmy w poprzednim sezonie. Na ocenę jakości oczekuję niecałe trzynaście tysięcy worków, czyli to jest spadek względem ubiegłego tygodnia, który też już miał poniżej dwudziestu tysięcy worków oczekujących na ocenę. Tak więc tu też się dzieje bardzo interesująco pod tym względem. Więc perspektywa dla kawy. Ja bym zwrócił uwagę na to, co powtarzam co, co jakiś czas. Zniesienia Fibonacciego. Tak jak tutaj widzicie, mamy zaznaczone je od szczytu z lutego do dołka z pierwszego sierpnia i tutaj dołka z ósmego lipca też. Pokazały nam po pierwsze, że mamy tutaj całkiem ciekawe, bo tu też był dobry punkt do wyjścia, tak, po ruchach wzrostowych na korekcie. Tutaj również świeczka z dwudziestego sierpnia zatrzymała się na ruchu korekcyjnym. No tu mieliśmy gwałtowne przebicie, więc nie było sensu jakoś zamykać tej pozycji, ale tu już świeczka z dwunastego września też nam dojechała do zniesienia. No i tu byliśmy blisko historycznych szczytów. No ciężko jest wyczuć, dlaczego aż tutaj zawróciło, ale zwrócę uwagę, że również dalsze ruchy, czyli ponownie cały ten tutaj i ruch wzrostowy, i te dwie, dwa spadki są widoczne na zniesieniach Fibonacciego, bo ten spadek się zatrzymał praktycznie w pobliżu tutaj e, sześćdziesiątki, tak, sześćdziesiąt jeden i osiem. Natomiast kolejny spadek, jak widzimy, zatrzymał się w punkt dziewiętnastego września na tym żółtym zniesieniu, czyli trzydzieści osiem i dwa. Więc widzimy, że po prostu Fibonacci jako punkt wyjścia na rynkach, na rynkach bardzo dobrze działa i jak najbardziej uważam, że można go wykorzystywać właśnie jako punkt wyjścia dla wszelkich ruchów. Nawet dołączenie do tego ruchu i nie zamknięcie tutaj dałoby całkiem przyzwoitą pozycję. Przechodząc dalej, zostając przy softach, zerkniemy sobie na rynek cukru. Intone-, Indonezja zaostrzy kontrolę importu etanolu, poinformował minister rolnictwa, by wesprzeć rolników dotkniętych spadkiem cen melasy, głównego surowca do produkcji etanolu. Również Indonezja dąży do wprowadzenia obowiązkowego dodatku bioetanolu do benzyny, by ograniczyć import paliw i emisję dwutlenku węgla, ale wdrożenie przepisów opóźnia się z powodu ograniczonych dostaw etanolu. Jednocześnie w Brazylii nadal e, młyny preferują produkcję cukru, pomimo tego spadku cen, nad produkcję etanolu.
Najnowszy raport Unika ponownie wskazał na rekordowy miks cukrowy w tym okresie, łagodząc przynajmniej na razie wcześniejsze obawy, że brazylijskie cukrownie mogą zmienić swój miks produktowy ze względu na wysokie ceny etanolu na rynku krajowym w porównaniu z międzynarodowymi cenami cukru. Nastroje na rynku utrzymują się w charakterystycznym niedźwiedzim tonie, a spekulanci zgromadzili największą krótką pozycję netto w kontraktach na cukier surowy od końca dwa tysiące dziewiętnastego roku, tak stwierdził Rabobank. Mamy tu oczywiście kwestię pozytywnych perspektyw dla produkcji cukru w Indiach czy Tajlandii. Ale pomimo tego, że Indie powróciły na rynek eksportowy, wydając zezwolenie na eksport miliona ton metrycznych w tym sezonie, to prawdopodobnie eksport nie przekroczy ośmiuset tysięcy ton. Pamiętajmy, że sezon cukrowy w Indiach kończy się w, we wrześniu, trzydziestego września, więc już jesteśmy przy końcówce tych właśnie dostaw. Na chwilę obecną mamy około siedemset pięćdziesiąt tysięcy ton zakontraktowane, siedemset dwadzieścia tysięcy ton wysłane z Indii, więc jest mało prawdopodobne, aby młyny wysłały tutaj, czy zakontraktowały chociażby więcej jak dwadzieścia pięć tysięcy ton cukru na eksport do końca tego miesiąca. Więc mamy tutaj mniej niż osiemset tysięcy. Część małych młynów będzie prawdopodobnie starała się przesunąć możliwość eksportu na przyszły sezon z tego limitu wyznaczonego w tym roku. Tradycyjnie indyjski cukier miał przewagę nad brazylijskimi dostawami w Azji ze względu na niższe koszty transportu, ale w ostatnich miesiącach brazylijski cukier był sprzedawany o ponad dwadzieścia pięć dolarów taniej niż dostawy indyjskie, więc tu mamy też pokłosie niskich cen, które sprawiły, że zmienia się charakterystyka rynku. To jest no, dość ciekawe. Indie zazwyczaj sprzedawały cukier do Afganistanu, Bangladeszu, Indonezji, Sri Lanki i Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Więc w tej chwili wygląda to w ten sposób. I choć bardzo nie lubię zmieniać swojego zdania, to niestety, ale w perspektywie surowca, jakim jest bawełna, tak, mówiłem, że spodziewam się ruchu do szczytu konsoli, no na chwilę obecną się cofamy, a wynika to z faktu, że S and P Global Commodity Insight prognozuje, że amerykańscy rolnicy obsieją w przyszłym roku ponad dziesięć milionów akrów bawełny, co oznacza prawie jedenastoprocentowy wzrost areału upraw bawełny. Tak więc tutaj perspektywa no niestety się pogorszyła przez to, że ten areał upraw ma wzrosnąć. Tak więc no tu no niestety najprawdopodobniej nie dojdzie do realizacji mojego scenariusza, albo będzie to właśnie okupione tym zejściem tutaj w stronę sześćdziesięciu pięciu przecinek siedem centa, czy nawet tego dołka tutaj z dwunastego czerwca, czyli sześćdziesiąt pięć przecinek dwa centa za funt bawełny w Stanach Zjednoczonych.
Z kolei na rynku pszenicy widzimy, że po wzroście cen pod prognozy eksportu, wysokiego eksportu ze Stanów Zjednoczonych, no to nam ceny zaczynają ponownie spadać, ponieważ też Międzynarodowa Rada Zbożowa, czy International Grains, Grains Council, poinformowała o podwyższeniu prognozy globalnej produkcji pszenicy w tym sezonie o osiem milionów ton metrycznych. Tutaj również Australia Zachodnia poinformowała o kolejnej podwyżce prognoz o zero przecinek trzy miliona ton względem poprzedniego miesiąca. To jest największy region eksportujący zboża w kraju, więc tu naprawdę to ma wzrosnąć. jedenaście przecinek osiem miliona ton pszenicy ma zostać wyprodukowane tylko i wyłącznie w Australii Zachodniej, podczas gdy średnia produkcja w poprzednich pięciu latach wynosiła jedenaście przecinek dwa miliona. Zbiory są w listopadzie i grudniu, tak więc tutaj jeszcze może się to zmienić i może się jeszcze podnieść ta prognoza. Również, co powinno działać korzystnie na cenę, ale przeszło bez echa, jest to, że S and P Global stwierdził, że amerykańscy rolnicy obsieją o jeden przecinek osiem procent mniej areału pszenicą w przyszłym roku. Z kolei w odniesieniu do zbiorów pszenicy również pozytywnie powinno się, e, poprawić na rynku ze względu na to, że Buenos Aires Grains Exchange informuje, że w niektórych, e, przypa-, regionach są zgłaszane przypadki chorób spowodowane nadmierną wilgocią gleby. To jednak tutaj nie jest to wystarczające, choć na pierwszy rzut oka wystarcza, gdyż dziewięćdziesiąt siedem ponad procent z sześć przecinek siedem miliona hektarów pszenicy w Argentynie jest ocenianych w stanach od normalnego poprzez dobry aż po stan bardzo dobry czy też doskonały. Również na i późną jesień, tak, na przełom roku spodziewane są zbiory, tak, listopad do styczeń. Tak więc tutaj też Argentyna, mimo pozornie tej pierwszej informacji o chorobach, to nadal spodziewa się bardzo dobrych zbiorów i mamy bardzo dobrej jakości te zbiory. Tak więc pogoda w tym roku jest jak najbardziej pozytywna, jeżeli chodzi o tutaj surowce rolne. Tak więc jest naprawdę nieźle. No i oczywiście co nam zostaje? Zostaje nam kwestia pomówienia o surowcach energetycznych w dzisiejszym programie. Rynek gazu ziemnego na początek. Tutaj również widzimy, że zaczynamy schodzić poniżej tej przestrzeni wyznaczonej nam między dwudziestym ósmym a drugim września, dwudziestym ósmym sierpnia a drugim września i zaczynamy schodzić poniżej. Zanim przejdziemy do rynku stricte amerykańskiego, co do gazu wspomnę, że Komisja Europejska zaproponuje wprowadzenie zakazu importu rosyjskiego L N G do pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego, rok wcześniej niż planowano, w ramach już dziewiętnastego właśnie wspomnianego pakietu sankcji. Oczekuje się, że nowe ograniczenia dotkną również większą część flot, rosyjskiej floty tankowców cieni, kryptowalut rosyjskich i centroazjatyckich banków, chińskich rafinerii, a także stref ekonomicznych, czyli luki celnej wykorzystywanej przez Moskwę do importu towarów podwójnego zastosowania dla jej wojska.
Więc zobaczymy, jak to się uda. Wspominałem, że Unia Europejska jest naciskana przez Donalda Trumpa, żeby jak najszybciej odciąć się od rosyjskich źródeł energetycznych i sankcjonować państwa, które kupują rosyjskie surowce energetyczne. O tym wspominaliśmy już kilkakrotnie, tu nie będę się powtarzał. Jednocześnie powiem, że nie tylko gaz, ale też oczywiście czy ropa, ale też troszkę informacji o węglu, troszkę informacji o uranie, również bardzo ciekawych, znajdziecie na stronie surowcowe info. Ceny w Azji się nie zmieniły, jedenaście i pół dolara za M M B T U, więc tutaj nie ma specjalnie informacji, ponieważ handlowcy i tamten rynek czeka na to, jak zimne będą pierwsze miesiące i jak wiele gazu zejdzie z magazynów. Na chwilę obecną nie jest tak źle, te prognozy nie są takie złe, więc nie spodziewamy się tutaj jakiejś mocnej e, zimy, jeżeli chodzi o prognozy, to przynajmniej te pierwsze. Zapasy gazu w Unii Europejskiej osiemdziesiąt jeden przecinek cztery procent w magazynach podziemnych, czyli wzrost o dwa punkty procentowe. Ponad pięćdziesiąt procent w terminalach L N G, a w Polsce mamy gazu w magazynach dziewięćdziesiąt osiem i pół procent, tak więc jesteśmy praktycznie zapełnieni pod korek. W terminalach importowych jest to ponad sześćdziesiąt siedem procent, więc też bardzo dobrze. I przechodząc już do rynku Stanów Zjednoczonych, możemy sobie zauważyć, że w Stanach Zjednoczonych mamy wrześniową podaż na poziomie sto siedem przecinek cztery, to jest oczywiście mniej niż rekordowe sto osiem przecinek trzy w sierpniu, natomiast prognozowany popyt wraz z eksportem na ten tydzień sto trzy miliardy, bez zmian, czyli też minimalnie więcej niż było prognozowane na ubiegły tydzień. Końcówka tygodnia nam przyniosła troszkę wzrostu popytu, ale jednocześnie jest to mniej niż prognozowano też tydzień temu na ten tydzień. W przyszłym tygodniu zapotrzebowanie ma wynieść sto jeden przecinek osiem. Cieplejsza niż zwykle pogoda utrzyma się do czwartego października. Jednocześnie kończy się ten okres ciepłego lata. Cieplejsza niż zwykle oznacza, że będzie wolniej spadać, czyli możemy odpuścić trochę klimatyzatorom, jeszcze nie włączając ogrzewania. Więc tutaj stąd ten spadek. Terminale eksportowe przyjęły w tym miesiącu piętnaście przecinek siedem. Do piątku nie było informacji, żeby ten terminal Berkshire Hathaway został zamknięty na czas konserwacji, mimo że już miał być zamknięty około połowy tego miesiąca. Odwiertów gazowych mamy sto osiemnaście aktywnych punktów, drugi tydzień z rzędu bez zmian, czyli te ceny są takie nijakie dla rynku, rynek jeszcze jakoś mocno tutaj ich nie zmienia, mimo że tak naprawdę cały wrzesień jesteśmy w przedziale trzy przecinek dwa a trzy przecinek cztery dolara. Zapasy do dwunastego września wzrosło dziewięćdziesiąt miliardów stóp sześciennych, prognozowano nieco mniejszy wzrost i obecnie jest sześć procent powyżej pięcioletniej średniej, tak więc nadal jest tutaj bardzo dobrze, jeżeli chodzi o zapasy i to może nam bardzo ciążyć. Szansa na wzrosty cen na gazie jest tak naprawdę tylko jedna. Jeżeli przyjdzie prognoza ostrej zimy, jeżeli zamkną nam jakikolwiek terminal eksportowy, niespodziewanie, tak, inny niż tutaj wspomniana praca konserwacyjna, która jest przewidziana, zaplanowana, to też będziemy mieli perspektywę spadkową. Tak więc na chwilę obecną raczej spodziewam się, że możemy nawet i w stronę trójeczki sobie zejść, natomiast nie spodziewam się, żebyśmy mieli jakieś wzrosty bez jakiejś sytuacji zewnętrznej. Ewentualne głębsze spadki to właśnie kwestia zmiany w funkcjonowaniu terminali eksportowych.
Rynek ropy naftowej z kolei pozostaje cały czas w tej samej stagnacji. No powiem szczerze, że tutaj um, nie ma zbyt wiele do powiedzenia. Rynek jest rozdarty sprzecznymi sygnałami. Po stronie podaży planowane zwiększenie produkcji przez OPEC Plus i oznaki nadpodaży w amerykańskich zapasach paliw wpływają negatywnie na nastroje. E, tak stwierdziła analityczka z Philip Nova. Po stronie popytu wszystkie agencje energetyczne, w tym również amerykańska, wyraziły obawy dotyczące słabego popytu, co osłabiło oczekiwania na wzrost cen w krótkim okresie. Najnowsze dane ekonomiczne również nasiliły obawy, a rynek pracy w U S A osłabił się, więc tu jest naprawdę nieźle. Sektor korporacyjny korzysta z trwającej deregulacji, podczas gdy konsumenci zaczynają odczuwać skutki ceł importowych. Zarówno rynek pracy, jak i rynek nieruchomości wykazują oznaki osłabienia, tak stwierdził Tamas Varga z P V M Oil Associates. Komentarz prezydenta Trumpa, że preferuje niskie ceny od sankcji wobec Rosji, również złagodził obawy dotyczące zakłóceń w dostawach. Więc tu no nie wiem, na ile tutaj Donald Trump chce naciskać na Rosję, bo jeżeli udałoby mu się zatrzymać eksport rosyjski do Chin i Indii, do Indii się nie udało na chwilę obecną, choć zniżka na Urals spadła z trzech dolarów we wrześniu na dostawy październikowe do, znaczy na dostawy wrześniowe do dwa, do, między dwa a dwa pięćdziesiąt na dostawy październikowe, tak? Wrześniowe dostawy miały zniżkę trzy dolary względem ropy Brent. Już tutaj na październik jest to między dwa a dwa pięćdziesiąt, również dlatego, że Indie wróciły do zakupu ropy rosyjskiej, mimo że starały się to ograniczyć w ostatnim czasie. Również negatywnie odbijać się na cenach ropy w ostatnich dniach może to, że Irak wstępnie zatwierdził plan wznowienia eksportu ropy rurociągami z półautonomicznego regionu Kurdystanu przez Turcję, więc tu może to dostarczać zero przecinek dwadzieścia trzy miliona baryłek dziennie. Nie jest to może jakaś wielka wartość, natomiast na pewno przyczyni się do nadpodaży, tym bardziej, że jesteśmy w tym okresie przejściowym, kiedy nie zużywamy dużych ilości ropy do podniesienia temperatury w domach, a nie mamy też zapotrzebowania na letnie podróże. Zapasy ropy w Szanghaju nam spadły o pięć przecinek sześć procent, aczkolwiek rynek się tym specjalnie nie przejął. Liczba odwiertów naftowych w U S A w ciągu tygodnia wzrosła o dwa do poziomu czterystu osiemnastu aktywnych punktów, tak więc też tutaj jest to informacja, bym powiedział, e, no, negatywna na cenach dla ceny ropy, ze względu na to, że będą mogły one jeszcze nam się zsunąć z tego tytułu, że po prostu będzie więcej odwiertów, więc tej ropy może być odrobinę więcej na rynku niż wcześniej. Tak więc te wszystkie informacje wpływają na wyceny. Tutaj nie widzę perspektywy dla rynku ropy, żebyśmy mieli się jakoś gwałtownie obniżyć. Równocześnie gwałtownie wzrosnąć też niespecjalnie. Tak więc ten zakres od dołka z trzynastego sierpnia do szczytu z drugiego września, czyli między sześćdziesiąt pięć a sześćdziesiąt dziewięć i pół dolara, pozostaje naszym zakresem konsolidacyjnym, w którym tkwimy już ponad miesiąc i nie spodziewam się, żebyśmy wyszli z tego korytarza bez jakichś znaczących informacji, a, czyli co najmniej do, znaczy jeżeli nie wydarzy się jakaś nieprzewidziana informacja, ale co najmniej do posiedzenia ministrów OPEC plus na początku października nie powinno tutaj się zbyt wiele zmienić, tak więc rozgrywanie tego w krótkim terminie, na niskich interwałach jak najbardziej, o czym myślę, że jeszcze w tym tygodniu będę mówił. Tak więc dzięki wielkie za uwagę, powodzenia na rynkach, udostępniajcie, komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie kanał, a także pomyślcie nad jego wspieraniem. Także przypominam, że w opisie znajdziecie kod rabatowy na InvestCards Warsaw, do korzysta- skorzystania którego gorąco zachęcam. Dziękuję i do zobaczenia.